Mały Jasio zginął na pasach. Wieś żegna chłopca. Łzy same płyną. Jasio z Romanowa pod Środą Wielkopolską powinien teraz biegać z rówieśnikami. Jego rodzina musi się jednak szykować do piątkowego, trzydziestego pierwszego maja, pogrzebu chłopca. Tragedia rozegrała się tydzień temu na pasach. Chłopca śmiertelnie potrąciło rozpędzone auto. Jaś wracał autobusem ze szkoły. Wysiadł z niego i skierował się na przejście dla pieszych. Tam uderzyło w niego auto prowadzone przez siedemdziesięciodwuletnią kobietę. Reanimacja chłopca trwała bardzo długo. Najpierw próbował go ratować dziadek, który przy przejściu czekał na wnuka, potem pogotowie. Niestety, dziecko zmarło. Jutro, piątek dwudziestego pierwszego maja, odbędzie się pogrzeb chłopca. Romanowo. Śmierć siedmioletniego Jasia. Mieszkańcy wsi są wstrząśnięci. Na miejsce dramatu przynoszą maskotki, kwiaty, znicze, zabawki i słodycze dla małego Jasia. Co chwilę ktoś przystaje i w zadumie myśli o ślicznym, uśmiechniętym chłopczyku, którego życie skończyło się tak szybko. Obok stoi taboret, na którym przysiadają bliscy zmarłego, gdy przychodzą w to przeklęte miejsce. Widziano tam już dziadka, który nie może się pogodzić ze stratą jedynego wnuka i ciocię Jasia. Cała miejscowość tym żyje. To straszna tragedia. Ja wożę dziecko do szkoły samochodem, ale mam teraz blokadę, żeby gdziekolwiek je samo wypuścić. Myślę, że wszyscy tu na długo zapamiętamy ten dramat, mówi Faktowi pani Magda. Samochody wciąż pędzą w miejscu śmierci Jasia. Przystają piesi, ale nie zwalniają samochody. Zaledwie kilka dni temu rozegrał się straszny dramat, a kierowcy dalej pędzą przez Romanowo. I nie są to pojedyncze osoby. W ogóle nie zważają na znaki. Choć przyznam, że są one trochę za blisko przejścia. Niestety, śmierć Jasia nic tu nie zmieniła, ocenia pan Jan. Pogrzeb Jasia z Romanowa w piątek trzydziestego pierwszego maja. Na piątek trzydziestego pierwszego maja zaplanowano pogrzeb chłopczyka. Żeby miłość i łzy mogły wskrzesić, byłbyś nadal wśród nas, napisano na nekrologu Jasia.
Ostatnie pożegnanie odbędzie się w samo południe na cmentarzu parafialnym w Środzie Wielkopolskiej. Rodzice chłopca poprosili o nieskładanie kondolencji. Zapowiedzieli też, że w niebo polecą balony napełnione helem. Będą w ulubionym kolorze Jasia, niebieskim.